Boże nasz Ojcze, Ty, który jesteś miłością i miłosierdziem, z całego serca pochylasz się nad każdą duszą, która potrzebuje Twego zbawczego dotyku. W tym świętym czasie wznosimy naszą modlitwę za dusze opuszczone, te, które błąkają się w ciemności, nie zaznając jeszcze pełni Twojego światła. Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem, niechaj Twoje miłosierne serce otworzy się na te dusze, które zostały porzucone w mroku, nie znalazły pokoju w swoim ziemskim życiu i teraz trwają w oczekiwaniu na Twe zbawienie. Przychodzimy dzisiaj pełni skruchy i nadziei, aby modlić się za te dusze, które nie miały szansy poznać pełni miłości w swoim ziemskim pielgrzymowaniu. W Twojej łasce, Panie, otwierasz bramy Królestwa Niebieskiego dla tych, którzy cierpią w czyśćcu, a ich modlitwy zostają wzmocnione przez naszą wiarę i miłość. Duchu Święty, który przynosisz pocieszenie, błagamy Cię, abyś pochylił się nad tymi duszami, napełniając je nadzieją i uwolnieniem od wszystkich ciężarów, które noszą w swoich sercach. Boże, wiesz o każdym ich bólu, o każdym ich smutku, o każdej ich niewypowiedzianej tęsknocie. Modlimy się za te dusze, które pozostają w zapomnieniu, które nie zostały odpowiednio pochowane, za te, które zostały porzucone przez tych, którzy mieli im pomóc. Ty, który jesteś sprawiedliwością i miłosierdziem, daj im poczucie, że nie zostały zapomniane, że są wciąż kochane i potrzebują naszej modlitwy, naszej troski i naszej ofiary. Panie Jezu, Ty, który zstąpiłeś na ziemię, aby zbawić wszystkich ludzi, nie zapomnij o duszach, które zostały porzucone w świecie duchowym. W Twoim nieskończonym miłosierdziu i mocy wstawienniczej Twojej Matki Maryi, niechaj napełnią się światłem, które rozproszy ciemności, w jakich trwają. Modlimy się za te dusze, które szukają drogi do Ciebie, ale nie wiedzą, jak się do Ciebie zbliżyć, które odczuwają brak Twojej obecności. O Boże, otwórz im drzwi do wiecznej chwały. Zgromadzeni w Twoim imieniu, prosimy Cię, byś zbliżył się do tych dusz w sposób szczególny. Przebacz im wszelkie winy, które były nieodpuszczone, przeżyte w ich ziemskim życiu. Ty, który jesteś pełen miłości, zmiłuj się nad nimi, zbliż je do siebie. Niech już nie czują się osamotnione w świecie pełnym cierpienia.
Ojcze, spraw, aby te dusze, które potrzebują Twojego miłosierdzia, poczuły Twoje ciepło, Twoje błogosławieństwo, które przenika wszelką ciemność. Boże, pozwól, abyśmy my, Twoje dzieci, nie zapomnieli o tych, którzy nie mogą już modlić się za siebie. Nasza modlitwa, nasze ofiary niech będą dla nich światłem, które prowadzi ich ku Tobie. Udziel nam łaski, abyśmy zawsze pamiętali o tych duszach i nigdy nie zaniedbywali modlitwy za nie. Tylko Ty, Panie, masz moc uwolnić je od wszelkiego cierpienia, zbliżyć do Twego Królestwa, aby mogły cieszyć się pełnią życia wiecznego. Chcemy, aby te dusze mogły zbliżyć się do Ciebie, poznać prawdę o Twojej miłości i otrzymać zbawienie, które jest dostępne dla każdego, kto otworzy swoje serce na Ciebie. Przez Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, którego śmierć na krzyżu otworzyła bramy nieba, wstawiamy się za tymi duszami, które potrzebują Twojej pomocy. Boże, spraw, aby Twoje miłosierdzie nigdy nie miało końca i niech każda dusza doświadczy tej łaski, którą Ty oferujesz każdemu z nas. Czujemy się odpowiedzialni za dusze opuszczone, za te, które nie mają już możliwości modlitwy, za te, które nie miały w tym świecie bliskości do Ciebie. Modlimy się w tej chwili z głębokim przekonaniem, że każda nasza modlitwa jest w Twoich rękach i w Twoim sercu. Wierzymy, że Ty nigdy nie opuszczasz swoich dzieci, nawet jeśli wydaje się, że są one zapomniane przez innych. Panie, przyjmij naszą modlitwę, przyjmij nasze wstawiennictwo, niech Twoje światło i miłosierdzie dotrą do tych dusz, które tego najbardziej potrzebują. Niech Twoja łaska ich oczyści, niech ich serca zostaną otwarte na pełnię zbawienia, które tylko Ty możesz im dać. W tej modlitwie łączymy się z całym Kościołem, który od wieków wstawia się za duszami w czyśćcu. Boże, usłysz naszą prośbę i przyjmij nasze modlitwy za dusze opuszczone, które błagają o Twoje miłosierdzie. Panie Boże, Ty, który jesteś źródłem wszelkiej pociechy, w tej chwili składamy nasze modlitwy za dusze, które w swej tęsknocie nie znalazły pełnego pokoju. Są to dusze, które naznaczone są bólem i niezrozumieniem. Dusze, które w swej wędrówce przez życie nie spotkały odpowiedniego oparcia, nie zaznały miłości, którą Ty, Boże, oferujesz każdemu stworzeniu.
Wierzymy, że nie ma takiej duszy, którą Ty byś porzucił, Panie, nawet jeśli wydaje się, że została zapomniana przez innych. W tych chwilach modlitwy niechaj nasza wstawiennicza prośba dotrze do Twojego serca, a Ty w swojej nieskończonej dobroci i mocy przynieś im ulgę. Zwracamy się do Ciebie, nasz Ojcze, abyś otworzył wrota swego miłosierdzia dla dusz opuszczonych, które nie zaznały pokoju na tej ziemi i teraz poszukują światła w Twojej obecności, w Twoim imieniu, w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Prosimy, aby te dusze porzucone, opuszczone bez opieki na ziemi, mogły zbliżyć się do Ciebie i zaznać pocieszenia. Ty wiesz, o Boże, że wiele z tych dusz nie miało szansy poznać prawdziwej miłości. Przechodząc przez życie, były otoczone przez ciemność i niewiedzę. Nie miały nikogo, kto by im pomógł w chwilach kryzysu, kto by poprowadził je do Ciebie. Ty, który jesteś światłością, zmiłuj się nad nimi. Spraw, by ich serca rozjaśniła Twoja obecność, aby wiedziały, że są kochane i nie są zapomniane, że każda z nich, niezależnie od przeszłości, jest ważna w Twoich oczach. Ojcze, otwórz dla nich drogę do zbawienia, niech Twoja miłość wleje się w ich serca. Te dusze, które zgrzeszyły, ale których pokuta nie była jeszcze w pełni dokonana, błagają o Twoje miłosierdzie. Ty, który jesteś sprawiedliwością i miłością, daj im szansę na zrozumienie i pojednanie. Boże, daj im poczucie, że nie są same, że jest ktoś, kto się za nie wstawia, kto modli się za nie w tym momencie. Niech nasza modlitwa stanie się dla nich wsparciem. Niech każdy nasz wyraz miłości będzie odbiciem Twojej nieskończonej miłości do tych, którzy oczekują na Twoje wybaczenie. Jezu, w Twoim imieniu wstawiamy się za tymi duszami, które są w czyśćcu, które potrzebują naszej pomocy, aby przejść przez ten stan oczyszczenia. Spraw, by mogły one w pełni doświadczyć miłosierdzia Bożego, by mogły zrozumieć, że ich cierpienie nie jest końcem, lecz drogą do zjednoczenia z Tobą. Przebacz im wszelkie winy, które noszą w swych sercach. Otwórz im drzwi Królestwa Niebieskiego, aby mogły cieszyć się Twoją wieczną chwałą.
Boże, Ty, który jesteś pełnią życia, spraw, by te dusze już teraz mogły poczuć Twoją obecność, by ich serca mogły zbliżyć się do Twojego świętego oblicza. Ty znasz ich ból, Ty wiesz, jak długo trwa ich oczekiwanie na łaskę. Modlimy się, abyś w swojej wielkiej dobroci dał im to, czego najbardziej potrzebują, pełnię Twojej miłości, pełnię pokoju, pełnię zbawienia. Twoje miłosierdzie jest niepojęte, a Twoja łaska nie zna granic. Poczujmy się odpowiedzialni za dusze opuszczone, za te, które nie mają już szansy na modlitwę za siebie, które nie mogą prosić o pomoc, które przez lata swojej ziemskiej wędrówki nie znalazły litości ani zrozumienia. Prosimy Cię, Boże, abyś nie zapomniał o tych duszach. Niech nasze modlitwy będą dla nich światłem, które ich prowadzi do Ciebie. Chcemy, aby te dusze mogły poczuć, że nie zostały porzucone, że są częścią Twojej rodziny, że mogą liczyć na naszą pomoc i modlitwę. W Twoim imieniu, Jezu, wstawiamy się za tymi duszami, które oczekują Twojego zbawienia, które nie miały szansy na to, by otrzymać pomoc, gdy żyły na ziemi. Niech każda z tych dusz zostanie obmyta w Twoim miłosierdziu. Niech poczuje się bezpieczna w Twoich ramionach. Otwórz ich serca na Twoje słowo, na Twoją łaskę, na Twoją pełnię. W Twoim imieniu, Jezu, błagamy o ich zbawienie, o ich oczyszczenie, o ich wyzwolenie. Prosimy, aby mogły doświadczyć miłości, którą Ty obdarzasz swoich dzieci, aby mogły się zbliżyć do Ciebie, do Twojej chwały i do Twojego królestwa. Panie, nasz Zbawicielu, z wielką pokorą stajemy przed Tobą, aby wstawiać się za duszami, które wciąż pozostają w oczyszczeniu, duszami, które pragną zbliżyć się do Ciebie, ale które wciąż dźwigają ciężar swoich grzechów, które były nieodpuszczone lub niezadośćuczynione w ich ziemskim życiu. Modlimy się o Twoje nieograniczone miłosierdzie, które rozlewa się na te dusze i daje im nadzieję na ostateczne zjednoczenie z Tobą. Boże, Ty, który przyszedłeś na świat, by wybawić wszystkich ludzi, nie zapomnij o tych, którzy jeszcze nie doświadczyli pełni Twojego pokoju. Jesteś tym, który przyjmuje pokutujących, który przynosi pocieszenie tym, którzy szukają ratunku.
Daj tym duszom odrobinę światła w ich ciemności. Daj im poczucie, że nie są same, że Twoja łaska i Twoje miłosierdzie są zawsze dostępne dla tych, którzy szczerze pragną się nawrócić. Modlimy się za dusze, które w swej ziemskiej wędrówce nie poznały prawdziwego pokoju, te, które były pogrążone w grzechu i nie miały szansy na pojednanie z Tobą przed śmiercią. Boże, zmiłuj się nad nimi, otwórz dla nich drogę do pełnej jedności z Tobą. Ty wiesz, że każda dusza potrzebuje oczyszczenia, każda dusza pragnie odnaleźć spokój. Ty, który jesteś oczyszczającym ogniem, spraw, aby te dusze mogły doświadczyć oczyszczenia i pokoju, który jest możliwy jedynie w Twojej obecności. W Twoje imię, Jezu, modlimy się za te dusze, które przeżyły życie w mrokach grzechu i nie miały wystarczająco dużo czasu lub nie doświadczyły prawdziwego nawrócenia. Wierzymy, że Twoja miłość może wyciągnąć je z tego mroku, że Twoje miłosierdzie jest w stanie oczyścić każdy grzech. Boże, otwórz przed nimi drzwi do światłości. Daj im szansę na ostateczne spotkanie z Tobą w Królestwie Niebieskim. Ojcze, Ty, który znasz serca wszystkich ludzi, wiesz, które dusze potrzebują więcej czasu na oczyszczenie. Ty widzisz, które dusze są gotowe przyjąć Twoje zbawienie, które pragną Twojego miłosierdzia i które już teraz pragną zbliżyć się do Ciebie. Wstawiamy się za nimi, abyś w swojej łasce zechciał je przyjąć do siebie. Jesteś, Boże, miłością, więc nigdy nie zostawiasz swoich dzieci, nawet jeśli znajdują się w najciemniejszych zakątkach nieba. Jezu, wstawiamy się za tymi duszami, które wciąż oczekują na Twoje wybaczenie, które przeżyły życie z dala od Ciebie, które nie miały szansy na poznanie prawdziwego sensu swojej obecności w tym świecie. Zmiłuj się nad nimi, niech poczują Twoję obecność, Twoje miłosierdzie, które jest w stanie przemienić nawet najcięższe serce. Daj im nadzieję, że nie wszystko jest stracone, że nawet w ciemności ich życia mogą znaleźć światło w Tobie. Prosimy Cię, Boże, abyś dał tym duszom szansę na pełne oczyszczenie, aby mogły przestać dźwigać ciężar swoich win i grzechów. Oczyść je swoją łaską, spraw, aby mogły poczuć się wolne, aby ich serca mogły otworzyć się na pełnię Twojego zbawienia.
W Twoje ręce oddajemy te dusze, które potrzebują Twojej pomocy, które nie mogą pomóc sobie same. Z Twojej mocy, Boże, daj im pokój, daj im miłość, daj im zbawienie. Maryjo, nasza Matko, błagamy Cię o Twoje wstawiennictwo. Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, wypraszaj łaski dla tych dusz, które potrzebują pocieszenia i pokoju. Jako Królowa Nieba i Ziemi, pośredniczko łask, błagamy Cię, abyś otoczyła je swoją opieką. Pomóż im w drodze do zbawienia, otwierając ich serca na Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Matko, niech Twój wstawienniczy uśmiech poprowadzi je ku światłu, które daje tylko Bóg. Panie Jezu, w Twoim imieniu błagamy o zbawienie tych dusz. Niech Twoje miłosierdzie, które nigdy nie ma końca, dotrze do tych, którzy błąkają się w ciemności, którzy wciąż czekają na Twoje zbawienie. O Panie, rozświetl ich drogi, przywróć im pokój, przywróć im nadzieję. Panie Boże, w tej chwili jeszcze bardziej zbliżamy się do Ciebie w modlitwie, abyśmy mogli wstawiać się za duszami, które pragną spotkać się z Tobą, ale które wciąż borykają się z ciężarem swoich win. Ty wiesz, że każda dusza nosi w sobie tęsknotę za Tobą, tęsknotę, którą tylko Twoja miłość jest w stanie zaspokoić. Widzisz każdą duszę, która cierpi, każdą, która jeszcze nie poznała pełni Twojego zbawienia i wiesz, jak bardzo potrzebują Twej pomocy. Ty, który jesteś niezawodnym pocieszycielem, niechaj nasze modlitwy staną się tym, co umożliwi tym duszom zbliżenie się do Ciebie. Prosimy Cię, Panie, byś obdarzył je łaską, która wypełni ich serca nadzieją, łaską, która pomoże im zrozumieć, że nie ma winy zbyt wielkiej, której Twoje miłosierdzie nie mogłoby oczyścić. O Boże, w Twej nieskończonej dobroci błagamy o to, byś otworzył drzwi do Królestwa Niebieskiego dla tych, którzy wciąż pragną prawdziwego pokoju, ale nie potrafią sami wyjść z ciemności. W Twoim imieniu, Jezu, prosimy o zbawienie tych dusz, które przeżyły swoje życie w odrzuceniu Twojej łaski, które z różnych powodów nie miały szansy poznać Twojej prawdy.
Modlimy się, aby Twoje miłosierdzie dotknęło ich serc, aby poczuli w sobie to światło, które rozświetli ich drogę ku Tobie. Przebacz im wszelkie winy, które były nieodpuszczone. Daj im możliwość oczyszczenia w Twoim miłosierdziu. O Boże, wiesz, jak trudna bywa droga do Ciebie dla tych, którzy nigdy nie mieli szansy żyć zgodnie z Twoimi przykazaniami, którzy nie mieli nikogo, kto by ich poprowadził. Zmiłuj się nad nimi. Ty, który przyjmujesz każdego pokutującego, przyjmij także te dusze, które potrzebują Twojej miłości i Twojej pomocy. Oczyść je z ich grzechów, spraw, by poczuły w sobie siłę do zjednoczenia z Tobą. Maryjo, nasza Matko, która nieustannie wstawiasz się za nami, wypraszasz łaski dla tych, którzy błądzą, którzy jeszcze nie osiągnęli pełni zbawienia. Prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo. Matko Miłosierdzia, otocz te dusze swoją opieką, prowadź je ku Jezusowi, daj im siłę, aby mogły zbliżyć się do Bożego Miłosierdzia. Ty, która wiesz, jak to jest być w obecności Bożej łaski, pomóż tym duszom poczuć to, co jest dla nich przygotowane w Królestwie Niebieskim. Jezu, Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Wiemy, że tylko przez Ciebie możemy osiągnąć zbawienie, tylko Ty masz moc oczyszczenia nas z wszelkich win. W tej chwili wstawiamy się za duszami opuszczonymi, za tymi, które potrzebują Twojego światła, aby mogły wyjść z mroku. Ty, który rozświetlasz każdy cień, rozświetl ich serca. Daj im poczucie pokoju, aby mogły poczuć się pełne w Twojej obecności. Prosimy Cię, Panie, abyś nie zapomniał o tych duszach. Ty, który nie odrzucasz nikogo, wiesz, jak trudna bywa droga do zbawienia dla tych, którzy przez całe życie błądzili. Zmiłuj się nad nimi, niech doświadczą Twojej miłości w sposób, który pomoże im zbliżyć się do Ciebie. Twoje miłosierdzie, Boże, nie zna granic. Ty przyjmujesz wszystkie dusze, które szukają prawdy, które szukają pokoju. Boże, chcemy, aby te dusze poczuły się kochane, aby nie miały wątpliwości, że nie zostały zapomniane. Wstawiamy się za nimi, aby mogły doznać łaski, która wyleczy ich rany, która wypełni je Twoim światłem.
Boże, my, Twoje dzieci, prosimy Cię o te dusze, które czekają na wyzwolenie, które nie mają nikogo, kto by się za nie modlił. Znasz ich imiona, znasz ich życie, zmiłuj się nad nimi, spraw, by mogły znaleźć drogę do Ciebie. Panie Jezu, wierzymy, że Twoja wola jest doskonała. Prosimy Cię, aby Twoje miłosierdzie obejmowało także te dusze, które potrzebują naszej modlitwy. Z całego serca modlimy się za te dusze opuszczone, za te, które jeszcze nie zaznały pełni zbawienia. Niech Twoje światło przeniknie ciemności, w jakich się znajdują. Niech poczują Twoją obecność, Twoje ciepło i Twoją miłość. Panie, w tej chwili pełnej pokory, w tej chwili zbliżenia pragniemy z całego serca złożyć nasze modlitwy za dusze opuszczone, które oczekują na Twoje miłosierdzie. Zdajemy sobie sprawę, że w Tobie jedynie znajduje się pełnia zbawienia, pełnia pokoju, który jest w stanie uwolnić duszę od wszelkich ciemności i cierpienia. Ty, Boże, rozumiesz ból i tęsknotę tych, którzy poszukują zbawienia, którzy wciąż czekają na Twoją łaskę. Modlimy się, byś przyjął je w swojej pełnej miłości i opiece. Panie Jezu, wiemy, że nie ma duszy, która by była zapomniana przez Ciebie. Każda z nich jest droga w Twoich oczach, niezależnie od tego, jak daleko błądziła, niezależnie od tego, jak ciężki był jej los. Ty jesteś miłosiernym Zbawcą, który przyjmuje do siebie wszystkie dusze, które szczerze pragną znaleźć pokój i zbawienie w Twoim sercu. Prosimy Cię, abyś obdarzył te dusze oczyszczeniem i pełnią pokoju, których pragną. Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem, otwórz dla nich drzwi do Twojego Królestwa Niebieskiego. O Boże, z całego serca modlimy się, aby te dusze, które przeszły przez życie bez szansy na pełne nawrócenie, mogły poczuć w Tobie ratunek. Zmiłuj się nad nimi, przyjmij je w swojej obecności, daj im w pełni doświadczyć swojej miłości. Prosimy, aby Twoje miłosierdzie otworzyło przed nimi drogę do zbawienia, aby mogły one znaleźć w Tobie poczucie pełni i pokoju, które tak bardzo potrzebują. Maryjo, nasza Matko, wstawiaj się za tymi duszami, które nie miały nikogo, kto by je poprowadził na drodze do Twojego Syna.
Ty, która wiesz, jak to jest być obdarzoną miłosierdziem Bożym, błagamy Cię o Twoją pomoc we wstawiennictwie za tymi duszami, aby mogły w pełni zbliżyć się do Jezusa. Pomóż im poczuć, że nie są zapomniane, że są kochane, że zawsze mogą liczyć na Twoje wstawiennictwo. Ty, Matko Miłosierdzia, wstawiaj się za nimi, aby mogły one dostąpić pełni łaski i zbawienia. Panie, pragnę Ci podziękować za Twoje niepojęte miłosierdzie, które obejmuje nas wszystkich. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoją łaskę, która wlewa się w nasze serca, za Twoją obecność, która daje nam siłę, aby modlić się za dusze opuszczone. Dziękujemy, że dzięki Twojej dobroci możemy wstawiać się za tymi, którzy jeszcze nie zaznali pokoju, ale którzy pragną znaleźć zbawienie w Twoim sercu. Z całego serca wierzymy, że w Twoim imieniu każda dusza, która wzywa Twojego miłosierdzia, znajdzie zbawienie. Wiemy, że Twoje serce jest zawsze otwarte, że Ty nie odrzucasz żadnej duszy, która szczerze pragnie się zbliżyć do Ciebie. Dziękujemy Ci, Jezu, za Twoje niepojęte miłosierdzie, za Twoją miłość, która przenika każdą ciemność, za Twoje światło, które rozprasza wszelkie cienie. Modlimy się, aby te dusze, które wciąż potrzebują oczyszczenia, mogły poczuć Twoją obecność i miłość. Spraw, Panie, aby mogły w końcu znaleźć drogę do Ciebie, aby mogły doświadczyć zbawienia, które jest w Tobie jedynym źródłem pokoju. Ostatecznie w Twoim miłosierdziu niech każda dusza odnajdzie drogę do nieba, gdzie będzie mogła cieszyć się wiecznym szczęściem w Twojej chwale. Na koniec tej modlitwy z pełnym zaufaniem i nadzieją powierzamy Ci, Boże, wszystkie dusze, które pragną znaleźć pokój. Zawierzamy Ci je w Twoje miłosierdzie, wierząc, że Ty nigdy nie zapominasz o tych, którzy wzywają Twego imienia. Prosimy Cię, Ojcze, abyś dał im wszystko, czego potrzebują, by mogły spotkać się z Tobą w wiecznym szczęściu. Amen.